Witam serdecznie, to znowu ja po długiej dość przerwie. Tak, jest mi bardzo miło, <laughs> ponieważ mam odzew, że filmy, które nagrywam, są dla niektórych motywujące. No cóż, nie spodziewałam się, ale dziękuję za te słowa. I cóż, padło pytanie, jak sobie radzę z tym, że pracuję w kawiarni, gdzie jest wokół tyle słodyczy. No to zacznijmy może od urlopu. Przez tydzień byłam nad morzem, gdzie mm, pokłóciłam się z panią <laughs> kucharką o jajka, <laughs> ponieważ wielkim problemem było robienie dla mnie jaj na twardo, których na co dzień generalnie nie jadam, no ale dobra, na śniadanie. I tak, jak to wyglądało? Wstawałam rano o siódmej, bo ja w ogóle budzę się o siódmej, to jest nieważne, o której pójdę spać, i tak się budzę o siódmej. I zaczynałam dzień od treningu, od biegania. To było tak sześć, siedem, osiem kilometrów. Poza tym nad morzem miałam w jedną stronę kilometr, w drugą stronę kilometr, a że jestem uzależniona od szumu morskich fal, to bywałam tam dość często. Jeśli chodzi o dietę na urlopie, no to hmm, zatrułam się raz rybą, ponieważ nie byłam w stanie ściągnąć, ściągnąć z niej panierki. A, a tak poza tym e, pozwalałam sobie no, praktycznie codziennie na lody, ale tylko lody, nic poza tym. Kawę piję tak jak zawsze czarną, bo jest dla mnie najsmaczniejsza, najzdrowsza i na, po prostu innej nie lubię. Nawet jak sobie raz na jakiś czas zrobię kawę z mlekiem, to wypijam połowę małej filiżanki i resztę wylewam, bo nie jestem w stanie przełknąć. Tak to wygląda. Hmm. Powiem tak, dieta to jest styl życia, to już wcześniej mówiłam. I w momencie, kiedy staje się to codziennością, że jem tak jak jem, czyli wysokotłuszczowo, wysokobiałkowo, niskowęglowodanowo, to nie mam ochoty nawet na te ciasta. Owszem, są pyszne, domowe, wspaniałe, ale no po prostu mnie nie ciągnie, no tak to działa. Dzień zaczynam od treningu, od biegania. Po takim treningu lubię zrobić sobie jakiś omlet z bananem, z mlekiem kokosowym, ale to tylko jak najdzie mnie specjalna ochota, bo normalnie jest to omlet, jajka, jajecznica z warzywami i zawsze daję tam sobie pół awokado, bo bardzo lubię awokado. Czy można poradzić sobie z atakiem słodyczowym, kiedy napada nas ochota na wszystko, co słodkie i wszystko, co jest w zasięgu naszych dłoni, aby to skonsumować? No cóż, ja powiem, że tak, kiedy mam słabsze dni, robię sobie jeden taki dzień, kiedy jem wszystko, na co mam ochotę, kompletnie wszystko. Eee, przez jakiś tam nabiał, czekoladę, no wszystko. Ale dwa dni potem choruję. Mam brzuch jak kobieta w ciąży, bardzo źle się czuję, tak jakbym zatruła się. I powiem, że no nie opłaca się to. Teraz zauważyłam, że częściej mam ochotę na gorzką czekoladę, niż na taką słodką, klasyczną, kiedy ta, ta po prostu zwyczajna różnych marek jest dla mnie za słodka, za słodka. Alkoholu praktycznie nie piję, ale to od zawsze, chyba że no mówię, no raz od wielkiego dzwonu się zdarzy. Także dieta, którą dostałam od Iwony, stała się moją codziennością i ja po prostu tak funkcjonuję, tak czuję się dobrze i, i nie widzę potrzeby, aby to zmieniać. Dlatego nie kuszą mnie ciasta w naszej wspaniałej kawiarni, mimo że są naprawdę fantastyczne, domowe i bezglutenowe również się zdarzają, także zapraszam. I powiem tak, nie można się dać zwariować. Nie można. Także jeden taki dzień od czasu do czasu może się przydarzyć. Dawniej miałam tych słabych dni o wiele więcej. Teraz ze względu, nie wiem, czy na te endorfiny spowodowane bieganiem, po prostu no, <laughs> ciągnie, ciągnie mnie do słodyczy coraz rzadziej i uważam, że jest to dobry objaw. Wracając do urlopu. Z urlopu wróciłam chudsza niż wyjechałam <laughs> o dwa kilo. E, także no jest to też dobry objaw. E, jestem zadowolona, że jednak udaje mi się. Cieszę się, że dużo ludzi trzyma za mnie kciuki, chociaż powiem, że aktualny stan mojej wagi w momencie, kiedy byłam na kontroli u Iwony po raz pierwszy, do teraz jest dziesięć kilo, ale był też taki okres, kiedy nie stawałam na wagę, bo po prostu się jej bałam. Myślę, że to jest około dwunastu kilogramów, ale jak wiemy, to nie kilogramy się liczą, ale obwody i tkanka mięśniowa w stosunku do tkanki tłuszczowej. To tkanki tłuszczowej na szczęście jest coraz mniej. Bieganie sprawia mi ogromną radość. Właśnie nawet w kawiarni obcy ludzie mówią: o, widziałem panią rano, jak pani biegała, ja widzę panią codziennie. Bardzo mi miło, nie wiem, czy to można w ogóle nazwać bieganiem, bardziej truchtem, um, ale daje mi to, jakby to ująć, wiele satysfakcji, wiele radości, pozytywnych endorf- pozytywnych myśli, endorfin. Jest to taka forma też treningu psychicznego, kiedy powtarzam sobie, że wiem, że dam radę, że to jest w głowie, a nie w nogach i to prawda. I to prawda, także nie wiem, jak można nie podejmować żadnej aktywności fizycznej. Nawet sam spacer czterokilometrowy to, to nie jest dużo. Rower, ja jeżdżę na rowerze cały rok, no więc rower to jest codzienność. Teraz włączyłam bieganie. Wszystko tak naprawdę chyba zależy od nas, od naszej postawy i to nie jest tak, że jestem na diecie, nic mi nie wolno i w ogóle jestem smutna, nie. Oddaję krew raz na trzy miesiące, <laughs> przychodzę do centrum krwiodawstwa, gdzie pani się pyta, jak to robię, że mam piętnaście hemoglobiny. Dwukrotnie robiono mi test, czy to na pewno taki wynik. Więc funkcjonuje dobrze, choruję raz w roku. Raz, no naprawdę, bo, bo suplementuję się na co dzień tranem. No i wiadomo, kiedy wprowadzamy do diety dużo warzyw i owoców, a chociaż tych owoców u mnie jest mało, ale warzyw surowych, kiedy są to jajka na śniadanie, no, no da się, da się. Bardzo mnie cieszy, że jestem dla kogoś motywacją. Chciałabym być większą motywacją dla samej siebie.
Już jest dobrze, mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej. Nie poddawajcie się. No i do zobaczenia.